Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dogefut. Zrobiłem sobie przed chwilą 3 SBC. Mam już Butlanda i Smallinga. Sumy. Winners oczywiście. I 3 normalne futties, które są nominalne. I dzisiaj pootwieramy sobie troszkę paczek, aby zrobić sobie tego Smallinga, tego, tego, tego i tego. A więc ja pootwieram sobie paczki, a później będziemy robili. Dobra, postanowiłem jednak, że razem pootwieramy paczki i jedna smutna wiadomość. Ta seria podbiła mój kanał, ale skończy się. Skończyła się już. Już dawno się nie pojawiała. Czyli FIFA Mobile. Piszcie w komentarzach, na jaką nową serię zrobić, no bo niestety skraszowała mi się FIFA Mobile. Bardzo mi jest szkoda. Nie no dobra, żartuję. Nie będą się już z niej filmiki pojawiały, no bo mówię, po prostu mi się skraszowała. No i nic na to nie poradzę. Dobra. Pootwieram sobie troszkę tych paczek. Dobra. Zrobimy sobie tutaj jakiś... O, nie jeden tablet. Dobra. Zrobimy Smallinga SBC. Piszcie mi też, czy byście chcieli na przykład zrobić serię z Dogefut. Nie wiem, piszcie, co chcecie. Albo jakąś nową grę. Nie wiem. Jak chcecie. Czy jakąś nową serię zrobić na kanale. Możecie mi podesłać link. To znaczy nie link, tylko tą grę. Nazwę tej gry. A ja oczywiście ją przyjmę chętnie. No bo wszystkie gry, jak mogliście zauważyć, przyjmuję.
Nie chciałem Dimitri Payeta tam położyć. A więc mamy Smallinga. I tak się teraz prezentują moje karty. I chcę zrobić wszystkie karty Footy. Footy Winners. O Boże. Futties Winner. A ja później po tym odcinku mogę zrobić taki odcinek, że przeszukujemy na przykład sklep Play i szukamy różnych fajnych gier. Zrobię taki odcinek i to po prostu wrzucę. Tutaj jest Begović. I zrobię taki odcinek. I mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. A my sobie lecimy dalej. Brawo. Boże, jak się Futi położyć na środek obrony XD, ale bym jaja się zrobiły. Nacho. To będzie... Oj. To się tak fajnie połączy. A, jest. Jednak nie chcę. Tak. Wolę. O, mam i Bellarabi. SBC. Znowu wchodzimy. No i tak, liga. Tak, tak i kładziemy zawodników. Oczywiście tutaj musi być 77, 177. Ocena ogólnej składu. Tutaj niczego nie ma. O kurde. Słabo. Help me. I Hese. Dobra, mam nawet no wyszło nam.
Tak, mamy już Bellarabiego. Mamy wszystkie futy za chwilę. Tylko jeszcze Petetti to jest chyba Trap i Sane. Sane ma Winnersa Futi i robię go właśnie w Fifie, a ja zrobię chwilowe cięcie. Dobra, jestem po cięciu, bo musiałem sprawdzić, czy Dogefut czasem nie miał aktualizacji kolejnej i wtedy bym sobie zaktualizował apkę. No i by było nowsze. Przepraszam Was za dźwięki, bo mogą być tam dźwięki z Counter Strike'a. Mój brat gra właśnie w Counter Strike'a 1.6, więc mogą być w tle takie dziwne dźwięki. Van Basten, nie no, jego sprzedajemy, nie bierzemy go, nie dam go nigdy do SBC. Nie dałbym. Chyba jakbym go miał 1 500 900, więc uuu, Teodorczyk. Teo, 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 zachowam sobie go. Dobra. Będziemy robić kolejne SBC. To jest chyba Petetti czy ktoś. To są cały czas te same wymagania, więc no, nie mam zbytniego o kurde, nie Włoch. Zbytniego problemu, żeby zrobić to SBC. Zrobię bardzo łatwo te SBC wszystkie. Żeby one w FIFA były takie łatwe, tak, tak, tak. Nigdy bym nie dał. Jeszcze nie mam lewego pomocnika, jeszcze Luke Shawa tutaj nie ma. Dobra. Idealnie. Pietetti. A tu jest mniejsze wymagania. Kurde. CF. Nie ma CF-u. Przepraszam za hałas, teraz lekki będzie, no ale. Where is so friends?
Tak. Dziwne. Dobra. Niemcy nam się skończyli. Więc teraz Francją to musimy dokończyć. Jej. Mamy. Kurde, 9 minut. A więc chciałem wszystko skończyć, ale nie wiem, czy tego Sane dam radę zrobić. Mam minutę na Sane. Minuta na Sane. Tak, widziałem Riyada Mahreza tam dałem. O kurde. Nie chcę dać futi tam żadnego. Poznając życie bym pewnie dał. Kurde, zgranie, zgranie, zgranie. Ciul z tym. Tak, dałem. Zasane. A więc wszystkie futi już mamy. Więc jest spoko. A więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Lajkujcie, subujcie, komentujcie odcinki z Dogefut. Piszcie jakąś nową serię zrobić, czy z Dogefut zrobić. A więc ja kończę. Na razie. Cześć.